Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taki vlog, no ponieważ sytuacja, która zaistniała, zmusiła mnie raczej do nagrania vlogu niż jakiegoś tematycznego tam odcinka. Choć tematów mam kilka, jak widzicie. Coś się dzieje. W tym momencie wszystkie tutaj sprzęty zostały wyniesione, wyczyszczone z powodu mojego przyjaciela, który mnie odwiedził. <clears throat> Przyjaciela w cudzysłowie, ale już za chwilę o nim. Tadan, moi drodzy. Tak, ten przyjaciel to ptaszyniec. Szybka akcja, renowacja. Czekam cały czas na środek, który ma dzisiaj dokładnie przyjść. Jeszcze nie doszedł, ale nie ma na co czekać, trzeba działać tym, co się jest i domowymi sposobami. Domowym sposobem, który mi się dało odnaleźć, także podsłuchałem go od rodziców, tak kiedyś babcia robiła, był to ocet. Połączyłem ocet z domestosem, który jak każdy dobrze wie jest bakteriobójczy, więc domestos też wkroczył w akcję. Zrobiłem to, pomieszałem to z wodą. Całość tutaj została, akurat chodzi tutaj, ponieważ wczoraj wieczorem tu zauważyłem w jednym miejscu, szybko akcja rozebrać wszystko w diabły. Zostało rozebrane dosłownie, popryskane wszystko domestosem właśnie z tym octem i tym podobne. W ściany, podłogi, ściana, znaczy tutaj od stodoły, tutaj też. Zobaczymy dzisiaj wieczorem, czy u maluchów zdążyło się to przenieść, czy nie. No mam nadzieję, że nie doszło do tego, ponieważ to było w tej części. Zostało to, że tak powiem, jeszcze myjką pod ciśnieniem umyte, dlatego też tu jest mokro, jak diabli, żeby to dziadostwa choinkowe się pozbyć tego. Jak najbardziej wszystkie szczeliny dosłownie zostały spłukane domestosem i octem. Środek i tak zostanie, znaczy środek i tak będzie tym środkiem na ptaszyniec niemiecki robione, ponieważ no wiadomo, trzeba zapobiegać. Przeszłem też na metodę, że raz w tygodniu wszystko będzie octem właśnie z wodą pryskane. Jest to naturalny środek, bądźmy szczerzy, który dla ptaszyńca jest mało lubiany. Kury też zostały w jakikolwiek sposób zabezpieczone właśnie przez, zniechęcone, może inaczej to powiem, zniechęcone poprzez posypkę dla dzieci, o której się dowiedziałem od Łysego, że też jakby ptaszyniec nie lubi składnika. Nie wiem, którego dokładnie, który znajduje się w tej posypce i nie czepia się tak kur, więc wszystkie kury przeszedły kąpiel w posypce. Ziemia okrzemkowa też dojdzie.
Ponieważ to, co było na wybiegu, czy ten, no, zostało wywalone, więc albo zużyte, więc trzeba nowe zapasy zrobić. Więc nowe zapasy też przyjdą. Kury będą jeszcze raz z tym wykąpane. Tak, w tej chwili są codziennie sypane tą posypką, żeby po prostu im pomóc w walce z tym dziadostwem. Ach, te wróble, bo to wy jesteście wszyscy my winni, podejrzewam. No niestety zdarzyło się, ale trzeba działać. Nie ma, każdy dzień, każda godzina jest ważna w walce z tym potworem. Więc dlatego w pierwszą noc, jak już zauważyłem, że coś się dzieje, grzędy zostały wyniesione, na drugi dzień zostały rozwalone deski, które wam pokazywałem, zaraz to jeszcze raz wam pokażę. Tak samo tutaj w nocy zostało to zauważone. Ja w nocy już poodkręcałem większość części i wszędzie, gdzie widziałem, że tak powiem, gniazda tych ptaszyńców, tak skupiska, zostały one spalone. Więc już pierwsze działanie zostało wykonane. Rano dojechał do mnie Domestos i ocet i z samego rańca zacząłem się brać za rozbieranie wszystkich sprzętów. Zostały one również zlane Domestosem i octem i poprzepalane jeszcze raz. Zostały wyniesione, ponieważ są to nowe deski, ja je pozostawię. One będą przez 3 dni jeszcze zlewane Domestosem i octem, ale są z daleka od kurnika i od stodoły, żeby po prostu nic tu i tak, żeby dostęp do psów też nie był, bo wiadomo, na psy to też się roznosi, więc żeby tu po prostu wykonać działanie. Dzisiaj w nocy jeszcze oczywiście tutaj przyjdę z latarką, sprawdzę wszystkie kąty, czy nigdzie ten dziadostwo się nie pojawia po raz kolejny, ponieważ podejrzewam, że on na kurach jeszcze siedzi czy coś. Więc zobaczymy, jak to będzie, ale zostanie to w nocy jeszcze raz sprowadzone. Na razie Brahma oczywiście i gęsi będą żyły w takich warunkach, jak są, czyli połączone. Dogadują się, więc nie będzie z tym problemu, ale po prostu teraz na razie trzeba tak to zrobić, ponieważ no to wszystko musi swoje odczekać. No nie jest fajnie, moi drodzy, nie jest fajnie. Jeżeli chodzi o kurnik główny uniosek, tam po pierwszej akcji wyczyszczenia i na drugi dzień sprawdzenia były jeszcze ostatnie ptaszyńce, oczywiście tam Domestos i to wszystko też poszło w akcję. Na drugą noc po tej akcji nic już nie było, ale oczywiście akcja i walka nie została zakończona. Tam została jeszcze ściółka i tym podobna właśnie, ale po prostu jak dzisiaj dojdzie środek, to jutro zostanie to zrobione. Ściółka zostanie wywalona we wszystkich dwóch kurnikach i zostaną, że tak powiem, spryskane jeszcze raz to wszystko. Jak widzicie, tu nie ma żadnych desek i tym podobne. Wszystko, co się dało. Tu zostały też obsypane proszkiem.
Wszystkie kąty, nie kąty i mówię, tu jeszcze sprzątanie jeszcze nie ma końca, więc tu nie ma na co jeszcze patrzeć. Ale pierwsze czynności zapobiegawcze zostały zrobione. Wiadomo, że tego dziadostwa, jak kto miał ptaszyńca, wie, że ciężko się pozbyć. No ale będziemy walczyć. Że tak powiem, tu jeszcze w szczęściu, nieszczęście w nieszczęściu, znaczy raczej nieszczęście. Myślałem, że uda mi się do tego czasu tutaj ogarnąć, ale niestety panie kwoki stwierdziły, że czas na maleństwa i pojawiły się już maleństwa u tych dwóch pań. Chcę tutaj płoszyć. Te panie już mają dzieci. Nie wiem ile dokładnie co i jak, ale tu było już sprawdzane i tu nie widziałem ptaszyńca. Może on tu być. Każde, bo ptaszyniec, co wiadomo, dziadostwo się przykleja. Tu też Domestos i ocet pojechał w akcję. Wszystkie kąty i zakamarki. No ale mówię, no na razie trzeba czekać. Poczekam aż mamuśki, że tak powiem, aha, ona nie ma dzieci, bo chyba poszły do cioci. Zostanie wszystko też, że tak powiem, wyrzucone i będziemy działać. Jeżeli chodzi, tu będzie dosyć głośno, bo tu pompa chodzi. Jeżeli chodzi o kwoki, o kwokę i o małe silki, zostały one przeniesione tu. Tu oczywiście wcześniej też była akcja Domestos i tym podobna, żeby wszystko fajnie wyczyścić. Więc mam nadzieję, że tu się to dziadostwo nie pojawi. Oprócz tego maluchy zostały wykąpane w, jakby to powiedzieć, pudrze dla dzieci. Tutaj Silunia ze swoimi bacharkami też siedzi, też została wykąpana w pudrze. Są trochę zestresowane, bo tutaj pierwszy raz są, więc zobaczymy, jak to będzie. Tu silki zostały jeszcze ciocie. One są biedactwo, też coś jeszcze im dolega. Ale mam nadzieję, że niedługo zaczniemy działać i zobaczymy, jak to będzie. Więc tu zostało wszystko dosłownie jak się szło potraktowane domestosem i octem, więc myślę, że takie właśnie zapobiegawcze rzeczy, jeżeli nie mamy dostępu od razu do leków, albo bądźmy szczerzy, bo ten produkt, którego co słyszałem w Polsce, jest mega drogi, więc nie każdego to stać, bądźmy szczerzy, bo ja osobiście chyba też bym go nie kupił, bo jest naprawdę drogi, a kupienie domestosu, octu i tym podobne i poświęcenie czasu, wyczyszczenie tego kurnika chyba też jest ważne. Tu mamy, o, zwykły, o nie będzie widać chyba, zwykły puderek dla dzieci.
I właśnie on <laughs> zostaje, nim są traktowane kury. Więc warto stosować chyba sposoby, które są tańsze, bądźmy szczerzy, a domestos i ocet to naprawdę nieźli zabójcy. Więc mam nadzieję, zobaczymy. Zdam relację oczywiście, czy to odniosło jakikolwiek skutek. Miejmy nadzieję, że jednak odniesie. Bo by było dobrze. Jeżeli nie, no to będzie mały problem. Będziemy walczyć dalej, ale mówię, tu jeszcze dojdzie środek niemiecki, który jest o połowę tańszy niż polski i tu na niemieckich grupach, czy też właśnie mój sąsiad, polecałem go i zdaje egzamin. Oprócz tego zostały zakupione dodatkowe witaminy, które zawierają też składniki odżywcze, które pomagają kurom się zregenerować po takim ataku ptaszyńca. Więc zostanie to też również wprowadzone, w szczególności, że kury zaraz przejdą moje odrobaczanie wszystkie, ale o tym właśnie poświęcę kolejny odcinek, żeby co nieco Wam przypomnieć, bo widzę, że dużo osób zgłasza się do mnie problemy z różnymi, jakby powiedzmy w cudzysłowie, pierw chorobami, a później dopiero mówią, że nie odrobaczali kur, a od tego trzeba by było zacząć. Ale mówię, o tym zaczniemy gadać później. W tej chwili widzicie, jak to wygląda. To jest wszystko mokro w diabły. Tu sobie to zaraz wyschnie oczywiście. Mówię, tu jeszcze raz opryskam teraz domestosem i octem. Wszystkie kąty, zakamarki i tym podobne, żeby działać, działać, moi drodzy, działać. Dajcie znać, jakie wy macie domowe sposoby na ptaszyńca. Nazwijmy hashtag na dzisiaj domowe sposoby. Jak to u was wygląda, jak z nim walczyliście. I tu oczywiście mówię o ptaszyńcu, a nie ktoś podejrzewał, że miał ptaszyńca, bo u jednej kury się pojawił, bo uwierzcie mi, ptaszyniec jak zaatakuje kurnik, to cały. Bardzo specyficzny owad. Boże, przepraszam, owad, ale teraz powiedziałem. Roztocze, które na pewno poznacie, uwierzcie mi. Więc zobaczymy, jak to będzie, jak ta walka się uda. Dzisiaj kurki znowu czeka kąpiel, będą się chlupać w puderku. Nie podoba im się to? Ale cóż, co zrobić? Trzeba, trzeba, moje drogie panie, trzeba, co nie? Tutaj właśnie zobaczymy. Tu też przejrzałem wczoraj, ja tu przejrzałem wszystkie kąty i no nie widziałem tego dziadostwa, ale tu nic jeszcze nie jest przekreślone. Tu dzisiaj i tak będzie domestos leciał w akcję, żeby zdążyć przed czasem, żeby nikt, żaden tu nas dziadostwo nie wyprzedziło. Zobaczymy, jak to będzie. Kurki znoszą, ta jedna znosi ładnie jajeczka. Dzisiaj właśnie muszę gniazda chyba jeszcze dostawić im i zmienić. Po pierwsze na te porządne skrzynki. Na tą chwilę. Jeżeli chodzi o gniazda u kur, ja ich nie wyrzucę. To są nowe gniazda, one nie są aż takie stare. Ja je wyrzucę, ja je wyciągnę, zdezynfekuję z domestosem, octem i tym środkiem i po prostu przez 2 tygodnie czy tydzień będą odpoczywały, a później trafią do kur. Więc wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
No mówię, no w tym problem, że siedzą tam kwoki i ciężko mi je przenieść i za bardzo nie mam gdzie. No ale cóż. Tu jeszcze wspomnę, że fajnie doszłem do fajnej współpracy z jednym osobą, która zaczyna prowadzić kanał i w sumie zaczyna przygodę z kurami i tym podobne. Część moich kurek znajdzie nowy dom. Zostanie tam przeniesiona w celach współpracy. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku, ale to jest też wielki plus dla mnie, bo ja dzięki temu będę mógł się rozwijać hodowlanie, a że tak powiem kury będą miały bezpieczny, fajny domek i na pewno będą miały godne życie, bo jest to osoba naprawdę, która poświęca swoje życie zwierzętom i ma naprawdę do nich mega super podejście, a ja to cenię u ludzi. Więc zobaczymy, jak się współpraca rozwinie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze podejdzie, ale cieszy mnie ta informacja, że duża część, znaczy duża, no nie duża na tą chwilę, zobaczymy, co tam wyjdzie z młodych piskląt. Będzie miała swój nowy domek i będą miały swoje fajne miejsce, więc ino się cieszyć, jak to się mówi. Więc zobaczymy, jak to będzie, jak to się wszystko rozwiąże. I tak to właśnie, moi drodzy, wygląda, więc warto współpracować. Nie bądźmy dla siebie wrogami, a współpracownikami, jak ja to mówię, a będzie wszystko lepsze i lepiej się nam będzie żyło. Takie jest moje zdanie na ten temat. Co do brach gronostajowych, oczywiście w tej chwili ich tam nie przeniosę na pewno do kurnika, ponieważ no nie ma opcji na tą chwilę, moi drodzy, no nie ma opcji. Póki tu jest spokój, nie ma nigdzie żadnego przenoszenia, więc nie ma. Więc zobaczymy, jak to będzie. Więc tak jak mówiłem, współpracę trzeba działać. Tu jeszcze muszę podwórko zagrabić, ale myślę, że to jutro zrobię. Więc czas pokaże. Gdzie wy, gdzie wy, gdzie wy? Tu zaraz trzeba jedzenie dzieciakom dać, a już porozwalały pojemniki po wodzie. A co tutaj młode kurki nioski się relaksują. Tamte młode nioski wróciły, moi drodzy, do zdrowia, ale to o tym też poświęcę odcinek. Więc zobaczymy, jak to wszystko będzie, jak to się rozwiąże. Wytrzymajcie kciuki. Wiem z grupy Pierzasta Ekipa, że nie tylko ja walczę z ptaszyńcą, więc powodzenia wszystkim. Nie poddawajmy się, trzeba iść do przodu. Pozbyjmy się tego dziadostwa. Szkoda, że to nie od nas zależne, że my nie możemy się, znaczy możemy się w jakiś sposób zabezpieczyć poprzez brak dostępu dla dzikich zwierząt, no ale w moim przypadku jest to niemożliwe, żeby tu wróbel mi nie latał i tym podobne. O, rozwaliło się, burza była wczoraj. Więc no niestety ja przed tym nie ostrzegę, ale znam sposoby, którym mogę przeciwdziałać temu, więc zaczynam przeciwdziałanie i dopiero wtedy będziemy mogli narzekać. A w tej chwili ja się z wami żegnam, moi drodzy.
Życzę Wam miłego popołudnia, wieczoru, bo nie wiem, kiedy dodam film. Trzymaj tak kciuki, jeszcze raz przypomnę, hashtag na dziś to domowym sposobem, domowe sposoby, obojętnie. Czekam na Wasze informacje, jak u Was było z ptaszyńcem, czy go mieliście, czy poznaliście tego kolegę osobiście, jak Wam poszło, czy udało Wam się go zwalczyć, jak to wygląda. Myślę, że poświęcę odcinek typowy dla ptaszyńca, żeby powiedzieć trochę, co to jest za koleżka i gdzie możemy się go spodziewać i tym podobne. I pamiętajcie, powiem szczerze, kontrola nocna, wieczorna naszego kurnika może zapobiec temu, że później naprawdę będziemy mieli duży problem. Ja, tak jak mówiłem, stosuję to co 2 dni, sprawdzam kurnik i może dzięki temu, że była to reakcja szybka, ta walka nie będzie trwała tak długa i tym razem będzie 1-0 dla mnie. Ale nie ma co jeszcze mówić o wyniku potyczki. Trzeba czekać, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja dziękuję Wam za oglądanie, za to, że jesteście, że mam do kogo gadać, że tak powiem, i dzielić się swoją pasją i, że tak powiem, miłością do zwierząt, bo inaczej tego się nie da nazwać, bo jakbym tego nie kochał, to by to na pewno tyle tego tu nie było i nie starał się tak, jak mogę i poświęcał każdego wolnego czasu dla nich, zaniedbując czasem niektóre inne sprawy, ale no niestety pracuję nad tym, więc pozdrawiam Was serdecznie, jak i cała pierzasta ekipa, która tutaj już rozrabia. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się jeszcze raz, jeszcze raz patrzcie na ty młody łobuzie. Pozdrawiam Was, trzymajcie się.